Tak, no oczywiście został blitz. Wiadomo, że ostatni remis był bardzo gorzki, czy jest bardzo gorzki, bo no miałem, znaczy powstała końcówka wieża z pionkiem więcej, która wyglądała na kompletnie wygraną, przynajmniej tak oceniałem. A tak prosto na pewno nie było. Znaczy prawdopodobnie była wygrana, ale trzeba było bardzo konkretnie i dokładnie grać czarnymi, co generalnie było praktycznie niemożliwe, bo miałem bardzo słaby czas. A pozycja była taka stricte, można powiedzieć, do przeliczenia. No, tym niemniej, no, oczywiście było bardzo blisko tej wygranej, gdzie bym podzielił wyższe miejsca jeszcze, więc... No ale też trzeba przyznać, że partię wcześniej z Salmem na przykład też partia była na 3 wyniki, więc dość szczęśliwie się dla mnie zakończyło, że udało mi się tam tą partię wygrać przed ostatnią. No co, no jeszcze został blitz i miejmy nadzieję, że uda mi się jeszcze wyższe miejsce zająć. No to jest oczywiste, ponieważ jest bardzo dużo zawodników, więc na wysokim poziomie, więc to, że ktoś zaczął słabo, wcale nie jest gwarantem, że słabo skończy. Bardzo często właśnie zawodnicy, którym na początku nie idzie, potem się odbijają. Chociażby Sergiej Kariakin tutaj tak zrobił, gdzie pierwszego dnia -1 zrobił na relatywnie samym dystansie. Więc no, ja grałem cały czas w czołówce. Przegrałem dwie partie z mistrzem i wicemistrzem świata, co... Znaczy, no jeśli przegrać, to z nimi, tak? Czarnymi, ale oczywiście no, przegrana zawsze boli. Nieważne, czy się gra z Magnusem, czy z kimkolwiek innym. Więc no, ogólnie jestem raczej dość zadowolony ze swojej gry tutaj. Dużo partii białymi wygrałem. Mało było partii, gdzie wypuściłem coś realnego. Tak naprawdę chyba tylko właśnie tej ostatniej rundzie. I no i co, no Rapid się skończył. Jutro Blitz startuje, które chyba preferuję, więc mam oczywiście tak wszyscy <laughs> wielkie, wielkie oczekiwania i no i zobaczymy, tak, czas zweryfikuje wszystko.